Cześć, witam Was bardzo serdecznie, a dzisiaj jak zbudować taką kładkę o taki właśnie most Farming Simulator 19, więc ja nie przedłużam, zapraszam Was do subskrypcji, do łapkowania filmu, a także zapraszam Was na kanał Hogstera, gdzie powstał film z moim udziałem i tak szczerze przypadkiem postanowiliśmy sobie tak, że tak dla jaj sobie nagramy, jak jedzie Hogster 5 km na kole. No i natrafiła się pewna sytuacja, ale zanim będziecie komentować ten film, sobie go najpierw obejrzcie, o co chodzi, więc ja nie przedłużam, wbijajcie tam, link macie w opisie, więc zapraszam do oglądania. No więc dobra, jak zbudować właśnie taką oto kładkę z drewna nad rzeką, ale powiem wam tak, długość rzeki jest różna zależnie na jakiej mapie jesteście. To jest właśnie tutaj jestem na takiej pewnej mapie, link macie do niej w opisie, ona jest z ModHuba i się nazywa New Bjorn, coś tam, nie chciało mi się nazwy po prostu zapamiętywać i po prostu zbudowałem tutaj taką oto kładkę, tutaj jest mod na takie oczywiście belki. Te belki wyglądają mniej więcej tutaj tak o. Możemy sobie Wooden Storage Big, czyli <clears throat> to jest do takiego 10 metrów na 1 mostu. Tutaj jest 4 na 4, tutaj mamy te takie kłodziki i tutaj. I przy pomocy tych wsporników możemy sobie właśnie taką kładkę wybudować. A jak tutaj to budować, to już zależy od Was, czy będziecie ciąć na 8 metrów, czy na 4, czy jak, to już zależy od długości rzeki. Ale muszę Wam przypomnieć jedną rzecz, bo ten Skorpion z podstawki gry obsługuje tylko 8-metrowe belki kłody. A ja Wam dam link w opisie do modu na Scorpioninga, który obsługuje aż 16, aż 16 albo 20. No bo wiadomo, że jak jest jakaś szersza rzeka, no to na szerszej rzece jest trudniej zbudować. Potrzebujemy po prostu dłuższych tych belek, więc link do takiego Scorpioninga macie w opisie. I teraz jak ta kładka właśnie ją zbudować. Tutaj jak wytniecie sobie te całe drzewa, no to bierzecie takiego oto Steyera z takim turem, czy tam inną maszynę, to już zależy, mówię, od szerokości i długości i tak dalej rzeki. Jedziecie sobie tutaj i sobie powoli to po prostu układacie, potem tymi belkami tutaj zabezpieczacie, żeby to się wam nie rozsuwało podczas przejeżdżania tego. No i taki mostek mamy oczywiście gotowy. A teraz zaprezentuję, <clears throat> jak to w ogóle tutaj jedzie się po takim mostku. Tutaj nie wiem, wziąłem ciężarówkę specjalnie na tą okazję. Jestem ciekawy, czy to się w ogóle rozwali, bo nawet tego nie testowałem. No zobaczmy, dobra.
No, jak widzicie, wow. No, jak widzicie, wszystko działa. Przez most da się przejechać, nic się nie rozwala. Wiadomo, nierówności są, ponieważ no to są jednak kłody i tam są jakieś szpary, jak możecie zauważyć. Tutaj możecie zauważyć, że są szpary, no to wiadomo, że te koła gdzieś tutaj będą sobie wpadały. Jeszcze może, nie wiem, tym ładowaczem przejedziemy sobie i sztajerem, żeby zobaczyć, jak to się różnymi maszynami przejeżdża. Tutaj oczywiście jeszcze tym ładowaczem sobie przejedziemy. I powiem wam, że naprawdę mi się wydaje, że ten przejazd jest spoko i to jest też taki spoko mod do 19. No i cyk, i sobie przejeżdżamy i nie ma problemu. Więc jeżeli, mówię, chcecie sobie gdzieś tam, macie mapę i męczy was jeżdżenie po prostu naokoło gdzieś, bo widzicie tutaj ta rzeka, przez tą rzekę są tylko raz, dwa, trzy, cztery przejazdy, a sobie możecie takie przejazdy dobudować po prostu i takimi belkami to wszystko pozabezpieczać, żeby się po prostu nie rozjeżdżało, bo wiadomo, że jakbyście to zbudowali i bez tych belek zrobili, no to wam by się to porozjeżdżało, więc to jest też taki bardzo fajny, przydatny modzik na zbudowanie takiej oto kładki. No i powiem wam tak, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no to oczywiście łapki w górę. O, widzicie, Steyr normalnie zajebiście wszystko fajnie przejeżdża. No, tutaj się zaklinowałem o ten, ale dobra. No dobra, jak widzicie, wszystko jest ok. Nic się tutaj nie rozjeżdża, wiadomo, koła tutaj wpadają, bo jest nierówność. No i co? Ja myślę, że odcinek się podobał. Jak tak, to zostawcie łapkę. Jak coś, no to wiadomo, do kolejnych odcinków będę jakieś nowe pomysły wam tutaj dawał. Wszystko macie w opisie, więc ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć. Na razie.